Dzień dobry, witajcie na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. W dzisiejszym odcinku skrytykujemy, ocenimy, podziwimy? Będziemy podziwiać makijaże gwiazd z rozdania Oscarów. Zapraszam. I wchodzimy od razu w temat i zaczynamy ponownie <laughs> alfabetycznie, tak mi się układają zawsze te gwiazdy. I zaczynamy od Amandy Seyfried, która zaprezentowała nam taki look w bardzo takim hollywoodzkim szyku. Mam tutaj na myśli bardziej takie stare Hollywood. Tutaj widać ewidentnie, że mam tu jakieś drugie zdjęcie, że to oczko jest delikatnie pokryte jakimiś brązami. To nie jest ciemny makijaż, to nie jest intensywny makijaż, ale widać ewidentnie, że to oko jest troszeczkę przyciemnione właśnie jakimiś takimi brązami i te brązy, przynajmniej ja tak widzę to w komputerze, one mają takie lekko fioletową, taką lekko fioletową nutkę. Przez co fantastycznie zgrywa nam się to z kolorem ust, który też idzie w lekką taką śliwkę, powiedziałabym, takiego lekkiego buraka. I zobaczcie, że bardzo fajnie komponuje się to w ogóle z intensywnie czerwoną sukienką, że to nie jest tak, że to się jakoś gryzie, a wręcz bardzo ładnie komponuje, gdzie ja dobierając makijaż do czerwonej sukienki pewnie nie zastosowałabym odcieni takich fioletowych czerwieni, bo wydawałoby mi się, że to będzie się gryzło, a tutaj wręcz przeciwnie, uważam, że to komponuje się fantastycznie, a dzięki temu, że mamy połączenie podobnej tonacji na ustach i na oczach, to to wszystko ładnie nam się tutaj komponuje. Makijaż jest bardzo fajnie wyważony i absolutnie tutaj nie ma się do czego przyczepić. Jest przepięknie, nie jest przesadnie, Amanda wygląda jak Amanda i chyba o to chodzi. Angela Bassett. Dla mnie to jest mistrzyni kolorowych smoky eye. Tutaj mamy fantastyczny, taki niebieskawy odcień fioletu na całym oku. Jest to takie smoky eye właśnie roztarte fioletami, że widać, że gdzieś tam linia wodna oka, że przestrzeń jakby wokół oka jest ciemniejsza. Być może to jest na bazie czerni, ale wszystko jest roztarte ostatecznie takim chłodnym, niebieskawym fioletem, który bardzo ładnie komponuje się i z urodą, i suknią, która ma przepiękny, intensywny czerwony odcień i zobaczcie, jak fantastycznie kontrastuje do ciepłej czerwieni taki chłodny, taki niebieskawy fiolet. Nie? Tutaj widać, że rzęski też są jakieś tam kępki, czy może jakiś paseczek doklejony. Wygląda to bardzo dobrze mimo wszystko. Dzięki temu, że mamy tutaj troszeczkę błysku na skórze, mamy jakieś takie lekkie rozświetlenie, usta nie są zbyt mocno przytłaczające, one są gdzieś tam delikatnie pokryte takim odcieniem, żeby nam fajnie tutaj połączył te niebieskości na oku i czerwień na kreacji, więc jest takim czymś takim wyważonym, delikatnie przyciemniającym usta, ale zobaczcie, że na przykład nude mógłby tutaj dać taki efekt troszeczkę taki, nie wiem, może bardziej chorej skóry, tak bym powiedziała w dużej przenośni. Natomiast zastosowanie takiego lekko fioletowo-czerwono-różowego <laughs> odcienia na ustach. Tutaj fajnie nam właśnie wkomponował wszystko. Bardzo dobrze przemyślany makijaż. Ja jestem zachwycona. Ariana DeBose. Już ją miałam omijać i jej nie komentować, ale stwierdziłam, że jednak skomentuję, ponieważ nie do końca mi się ten makijaż podoba. Nie podoba mi się to, co się dzieje na brwiach i na oczach do końca. Te brwi i te takie bardzo mocne oko, w zasadzie ono nie jest bardzo ciemne, ale przez to, że mamy mocną górną powiekę i mocne rzęsy, to nam troszeczkę jakby tak obciąża to oko i ta mocniejsza brew, taka mocniej wyrysowana, bo ona też nie jest jakaś tam bardzo ciemna. Mam wrażenie, że troszeczkę tutaj jakby zaburzyła te proporcje. Natomiast brew jak brew. Ale idąc do oka, ja mam wrażenie, że ktoś najpierw malował górną powiekę i ją jakoś tam sobie po swojemu wykonturował, a potem mu się przypomniało, <laughs> że trzeba pomalować też dolną i próbował ją dokleić, bo mam wrażenie, że to się tak nie, że to nie jest takie spójne, że to nie łączy się ze sobą, tylko jest taka jakby, wiecie, górna i dolna oddzielnie. Plus mamy mocne obciążenie tutaj tej zewnętrznej części, plus do tego dochodzą jeszcze nam sztuczne rzęsy, które też są takie troszeczkę nieanatomiczne. No właśnie, ten makijaż oka dla mnie jest troszkę taki nieanatomiczny. Czegoś tu zabrakło, jakiejś takiej lekkości tutaj zaznaczenia zewnętrznej części kącika, jakiegoś takiego połączenia, mocniejszego może rozdymienia tego zewnętrznej części, żeby to było takie, wiecie, takie troszkę bardziej niewidoczne. W moim odczuciu jest to oko takie nieanatomicznie obciążone troszeczkę i dlatego nie do końca ten makijaż mi się podoba, także dajcie znać, co Wy sądzicie na temat Ariany. Przechodzimy do kolejnego makijażu i to będzie Celeste Wade. Dla mnie to jest ewidentna inspiracja Dolce & Gabbana właśnie z tego roku, sezon wiosna-lato 2021, ponieważ mamy lekkie smoky eye w brązach, z takim właśnie charakterystycznie wyciągniętym troszkę bardziej zewnętrznym kącikiem do góry. Zobaczcie, tutaj też jest ten zewnętrzny kącik tak mocniej pociągnięty, ale tutaj to jest wszystko tak rozblendowane, że się wszystko zgadza moim zdaniem. I czerwone usta w przepięknym odcieniu, który ładnie się komponuje tutaj z jakimiś tam elementami w kreacji, więc dla mnie właśnie takie smoky eye, jasny, jasny smoky eye, takie dzienne, czyli w brązach z dodatkiem czerwieni na ustach, to dla mnie jest po prostu Dolce & Gabbana. Więc ewidentna inspiracja tutaj, fajnie się to oko prezentuje, ponieważ ono nie jest właśnie zbyt precyzyjne, nie ma żadnych ostrych granic, wszystko jest takie bardzo rozmiękczone, rozblendowane. Mam wrażenie, że we wewnętrznej części jest troszeczkę inny odcień niż w zewnętrznej, ale może to jest kwestia po prostu światłocienia, ale jeżeli jest, to tak najbardziej jest to spoko, fajnie to wygląda, taki leciutko grunge'owy charakter, ładnie wyczesane do góry brwi, niezbyt mocno, niezbyt przesadnie tutaj narysowane. Gdyby one były tutaj mocno wyrysowane, To jakby ta cała stylizacja kompletnie zmieniłaby charakter, więc fajnie, fajnie, że jest tak, jak jest. Tutaj bardzo chciałam poruszyć temat Chloe Zhao. Jest to reżyserka, która na galę przyszła bez makijażu. Albo jeżeli ma makijaż, to bardzo, bardzo delikatny. I dla mnie to jest super, że normalizujemy w pewnym stopniu po prostu to, jak wyglądamy, tak? Bo mężczyźni nie muszą się malować na galę, tak? Może jakoś tam delikatnie się pudrują, nie mam pojęcia. Ale chodzi o to, że to nie jest normą, że musimy nawet na takim wielkim wydarzeniu być umalowani od góry do dołu, prawda? Że tak też możemy wyglądać dobrze i wyglądać jak my i to nie jest, nie wiem, jakieś krępujące, obraźliwe, jakiś brak, nie wiem, szacunku do wydarzenia, absolutnie nie. Więc dla mnie, dla Chloe brawa za odwagę, to jest w ogóle zabawne, że odwagą jest wyjść bez makijażu, ale no taki jesteśmy świat. I w ogóle dla mnie super jest ta stylizacja z tą taką, ta kreacja to jest takie bardzo, bardzo niezwykłe i te takie dobierane warkocze, no dla mnie to wygląda po prostu niesamowicie, super. Przechodzimy do makijażu Emerald Fennell i tutaj mamy coś dla fanek fioletu. Mamy przepięknie przydymione, chociaż nie wiem, czy przydymione to jest dobre określenie, ale pokryte fioletem oko. Natomiast mamy tutaj taki fajny pastelowy fiolet na jakby wokół oka, na całej powiece. Na górnej powiece ten fiolet niemalże sięga aż do samych brwi, co jest bardzo, bardzo modowym rozwiązaniem. Ale mamy fajnie też pokrytą tutaj linię rzęs. Widać, że jest eyeliner wzdłuż linii rzęs, czy jakiś tam cień, czy cokolwiek, ale mamy troszkę bardziej wyrazistą linię rzęs, co nadaje, wiecie, takiej wyrazistości oku, mimo użycia jakiegoś takiego lekkiego, pastelowego fioletu. Też fajnie podkreślone rzęsy. Wydaje mi się, że są tutaj kępki, natomiast wiadomo, że mogę się mylić, bo na zdjęciach nie widać. Tak, tak, są na pewno. Przybliżyłam sobie i widzę, że albo są to kępki, albo pasek rzęs, ale mimo użycia paska rzęs i zrobienia kreski, ten makijaż wciąż nie wygląda jakoś tak przerysowanie, jakoś kiczowato, jakoś przesadnie. Czuć nawiązanie do lat 60., do tych klimatów, ale dzięki temu, że ten fiolet jest taki gdzieś tam jasny, pastelowy, że ta brew jest tak fajnie wyczesana do góry, niezbyt mocno wyrysowana, że usta są takie delikatne i nie ma tutaj jakiegoś takiego bardzo mocnego kontrastu na tej twarzy. To się wszystko fajnie komponuje, tak jak się komponuje policzki razem z ustami, tutaj to jest podobna tonacja. To wszystko ze sobą gra, mimo użycia sztucznych rzęs, bo można jak najbardziej używać sztucznych rzęs i to jest też spoko, jeżeli ktoś lubi, to nie ma żadnych przeciwwskazań. Jak widać, można i to też może wyglądać dobrze i smacznie. Ja tak mówię o tym, ponieważ na moim kanale rzadko się pojawiają sztuczne rzęsy i ja gdzieś tam często traktuję sztuczne rzęsy jako taki element zbędny, jakiś taki przytłaczający, ale wszystko zależy od kontekstu, tak? Wszystko zależy od koncepcji, więc tutaj też te rzęsy jak najbardziej zagrały, jak najbardziej. Jeden z moich ulubionych looków tego wydarzenia, czyli Glenn Close. I dlaczego? Pozwólcie, że posiedzimy trochę przy tym makijażu dłużej i ja się troszkę pozachwycam tym makijażem. Po pierwsze, on burzy wszystkie możliwe stereotypy, które funkcjonują, nie wiem czy w Hollywood, ale w Polsce na pewno. Czyli po pierwsze, mając przebarwienia, szczególnie starcze, które są przecież tak paskudną rzeczą, że trzeba ją koniecznie zakryć, tutaj one są, one przebijają całkowicie i jest to zrobione świadomie. To nie jest tak, że wizażysta miał za słabo kryjący podkład. On to zrobił świadomie, żeby Glenn wyglądała jak Glenn. I fantastycznie, że ta skóra wygląda tak lekko, tak świeżo, mimo, wiecie, takiej sukni, która tu jest, wiecie, pełna jakichś takich kamyczków, diamenciczków, różnych takich rzeczy. Mamy bardzo eleganckie kolczyki. To wcale nie oznacza, że trzeba nałożyć mocną machę, mocną tapetę i wyglądać płasko na twarzy, tak jak dzisiaj, prawda? Może to krycie być leciutkie, bo właśnie taka naturalna skóra, gdzie delikatnie będą przebijać tam niedoskonałości, również wygląda dobrze i wystarczy spojrzeć na Glenn, że to po prostu <laughs> wygląda rewelacyjnie. Dodając odrobinkę różu, tutaj widać, że ten róż jest taki bardzo subtelny, w takich lekko, powiedziałabym, żurawinowych tonacjach. Wygląda jak taki prawdziwy, naturalny rumieniec i to wygląda fantastycznie. Także jeden mit zaburzony, że na wielką galę trzeba nosić pełne krycie, że w tym wieku, gdy mamy już pełno plam starczych, jakichś piegów, jakichś nierówności, że to wszystko trzeba zakrywać, bo to jest przecież BIFU. Kolejny mit obalony. Kolejna rzecz, która jest zachwycająca, to makijaż ust, który jest niewidoczny, ale jednak widać, że jest delikatnie poprawiony. Wiele osób, szczególnie z wiekiem, jakby pigmentacja naszych ust delikatnie blednie, więc fajnie jest używać konturówki, żeby delikatnie jakby przywrócić ten koloryt ustom. I tutaj u Glenn Close widać, że ten makijaż ust polega głównie na tym, że jest bardzo neutralna konturówka zastosowana, aby przywrócić naturalny kształt ust i być może jakaś taka naturalna pomadka, czyli coś, co kompletnie nie przykuwa uwagi, nie odwraca uwagi od, nie wiem, kreacji czy oka, ale jednak troszeczkę poprawia nasze tutaj rysy twarzy, prawda? No i element, który również bardzo mi się podoba, to są oczywiście brwi, które są niezbyt przytłaczające, niezbyt przerysowane, ale jednak wyraziste. No i klucz programu, gwóźdź programu, który ponownie obala wszystkie mity, to jest makijaż oka i te przepiękne smoky eye w czerni. Po pierwsze, czerń dla dojrzałych osób przecież to jest B i F. Po drugie, małe oczy i czerń to przecież jest B i F.
Nie wolno czerni, bo pomniejsza oko, bo starym nie wypada, bo coś tam nie wiadomo co jeszcze, nie? Mamy, słuchajcie, jeszcze raz, od początku. Mamy smoky eye, mamy ciemny cień czarny, mamy oko obrysowane dookoła, to wszystko jest roztarte. Widać też, że mamy tutaj delikatne jakieś kępki rzęs, więc tak, żeby delikatnie to oko jednak otworzyć. I to jest taki, wiecie, teoretycznie dosyć ciężki makijaż, dosyć przytłaczający, ale dzięki temu, że właśnie mamy taką totalnie neutralny makijaż ust, to, że mamy bardzo delikatny makijaż twarzy, że nie ma tutaj zbyt mocnego krycia, że nie ma tutaj zbyt mocnego konturowania, rozświetlania, czegokolwiek, że to wszystko wygląda bardzo naturalnie, tak samo jak brew, to oko wcale nie wygląda, jakby było jakieś takie przerysowane, takie wklejone, tylko ono wygląda no po prostu bardzo dobrze. Jak piękny wieczorowy makijaż, który tylko wydobywa urodę, a nie ją przyćmiewa, jakby przytłacza. Do tego ta fryzura, gdzie tutaj takie, wiecie, mamy takie leciutkie jakieś takie włoski na czole, że tu nie ma takiego, wiecie, liścia sklejonego lakierem, tylko tu jest takie wszystko takie wiejące na wietrze. Po prostu brak mi słów. To wygląda bardzo dobrze i bardzo smacznie i bardzo naturalnie i Glenn Close wygląda jak Glenn Close. Halle Berry. Oprócz tego, że sama kreacja i ta fryzura taka bardzo, taka bardzo lekka, taka bardzo bezpretensjonalna, jakaś taka, wiecie, dziewczęca, to już nam wielką robotę tutaj robi. Mamy neutralny makijaż twarzy, nie mamy zbyt mocnego konturowania, zbyt mocnego różu. Makijaż ust to jest być może jakiś błyszczyk, być może jakaś taka kremowa pomadka, ale w drugim ujęciu, troszkę bardziej z daleka, widać, że ten produkt do ust ma delikatną nutkę fioletu i dzięki tej delikatnej nutce fioletu to wszystko pięknie komponuje nam się z kreacją i zobaczcie, jak te podtony dają jaką różnicę, bo gdyby to miało jakieś takie podtony bardziej brzoskwiniowe, to już by tak nie grało, nie? Na przykład. I tutaj mamy bardzo delikatne, takie właśnie dzienne, powiedziałabym, smoky eye, czyli nawet nie wiem, czy to nie jest, może się mylę, ale tak to się wydaje, jakby to był taki jednocieniowy makijaż. Czyli mamy jeden taki średnio intensywny brąz, też leciutko z taką nutką fioletu, mam wrażenie. I to jest, wiecie, tak fajnie przydymione, żeby po prostu dodać wyrazistości spojrzeniu, ale nie jakoś sztucznie je konturować i sztucznie nadawać głębi, czy gdzieś tam je rozświetlać, czy gdzieś tam je przyciemniać, nie? Więc no, ten makijaż też mi się bardzo podoba. Bardzo subtelny makijaż rzęs, fajna brew, tutaj wszystko się zgadza.
No naprawdę. Następny makijaż. Mamy Her i tutaj też ciekawy zabieg zastosowany, ponieważ zwróćcie uwagę na kolor kreacji i zwróćcie uwagę na kolor okularów i kolor ust. Widzimy, że jedno i drugie jest fioletem, ale kreacja jest troszkę bardziej niebieska, a okulary są bardziej takie fioletowe. Mamy tutaj zastosowany taki makijaż jakby jedynie górnej powieki i to jest coś na zasadzie takiej bardzo miękkiej kreski, czyli takiej kreski stworzonej cieniami i widzimy w zewnętrznej części, że to jest taki buraczkowy fiolet, który fajnie nam się komponuje z makijażem ust i okularami, natomiast przez środek przechodzi nam coś, nie wiem, może to jest coś błyszczącego, ciężko jest mi to ocenić na zdjęciu, czy jest to po prostu jakiś cień, ale ten środkowy cień wpasował nam się fajnie w kolor kreacji. Tu pokazuję głowę, bo chodzi mi o kaptur. Do tego mamy takie mocniejsze rzęsy. Są ok. Ja nie jestem jakąś wielką fanką takich mocnych rzęs, ale wygląda to spoko. Jakby w jej klimatach, w jej stylizacji. Więc fajne, fajne połączenie kompozycji i fajna kompozycja właśnie jakby ciepłego i chłodnego fioletu i zastosowane, to jest monokolorystyczny makijaż, ale zastosowane różne odcienie fioletu, przez co wygląda to bardzo ciekawie i oryginalnie. Mamy połączenie, wiecie, z elementami, pozostałymi elementami makijażu i pozostałymi elementami stylizacji, więc dla mnie bardzo fajny zabieg, jeżeli szukacie sposobu na przykład na jak się umalować do jakiejś tam swojej stylizacji, to znajdźcie jakiś odcień w stylizacji, który możecie zastosować do swojego makijażu i to się zawsze uda, zawsze. Tu widzimy natomiast makijaż Reese Witherspoon, która też bardzo ładnie wygląda. Mamy też smoky eye w brązach, ale tutaj już widać, że te tonacje są troszeczkę bardziej ciepłe. Przypuszczam, że zastosowane zostały, ponieważ Reese ma czerwoną kreację, więc żeby delikatnie docieplone, to będą się ładnie komponowały. Zresztą Reese widać ma przepiękne, bardzo takie jasno-niebieskie oko, chłodne, więc fajnie takie troszeczkę cieplejsze brązy. Mam wrażenie wręcz, że one tak leciutko w taką cegiełkę wpadają, tutaj patrząc na dolną powiekę. Bardzo ładnie wydobył nam się ten koloryt oka, czyli mamy tutaj analiza kolorystyczna opanowana do perfekcji. I to jest taki główny element makijażu. Usta widać, że są bardzo delikatnie pokryte jakąś taką różową, neutralnie różową pomadką, żeby troszeczkę ten makijaż docieplić jeszcze bardziej, żeby to się wszystko dobrze komponowało, ponieważ wnioskuję, ale mogę się mylić, patrząc na takie bardzo chłodne niebieskie oko, mogę wywnioskować, że Reese jest posiadaczką chłodnej tonacji karnacji. Więc być może dzięki temu, że zastosowane zostało troszeczkę docieplone oko, to lepiej komponowała się ta kreacja i ciepły odcień zastosowany, bo tutaj przy przedziałku widać, że To jest troszeczkę chłodniejszy odcień, on naturalnie ma, więc być może to był celowy zabieg, żeby poprawić kompozycję stylizacji, makijażu, włosów i tak dalej. Kolejny makijaż, który obala pewne mity, to jest Regina King. I zobaczcie, że mamy tutaj również smoky eye, bardzo modne, obrysowane oko dookoła czernią. Świetny wybór, szczególnie przy jasnej kreacji, przy ciemnych włosach. Dla mnie to jest makijaż idealny, ale zwróćcie uwagę na to, że oko jest obrysowane dookoła całkowicie czernią, po pierwsze. Po drugie, Regina ma powiekę opadającą. Może troszkę nietypowy sposób, ponieważ najbardziej opadająca jest ona w wewnętrznej części. Kącik jest dosyć ładnie uniesiony do góry, ale teoretycznie w naszych tutaj kanonach piękna domykanie oka w ten sposób i nie rozcieranie cienia powyżej załamania, żeby bardziej otworzyć oko, to jest coś niedopuszczalnego, prawda? A tutaj spójrzcie, że wygląda to po prostu genialnie, a wręcz ta część troszkę bardziej taka, najbardziej wypukła w tym miejscu jest rozjaśniona, co też w zasadach makijażu jest niedopuszczalne, ponieważ najbardziej wypukłe rzeczy, jak pokryjemy jasnym odcieniem, to będą jeszcze bardziej optycznie wypukłe, prawda? Więc teoretycznie połamane wszystkie tutaj zasady prawidłowego makijażu, a jednak wszystko się zgadza, bo Regina wygląda po prostu genialnie. Podoba mi się to, że wokół oka jest zastosowany mat, natomiast to, co się tutaj dzieje wyżej, mam wrażenie, że to jest delikatnie, taki bardzo delikatnie satynowy odcień, że nie do końca matowy. Ładnie docieplona troszeczkę różową pomadką. Mówię docieplona, aczkolwiek tu nie chodzi mi o ocieplanie makijażu, a bardziej dodanie życia całej twarzy, ponieważ mamy chłodną kreację, taką błękitną, mamy chłodny makijaż oka, więc ta odrobinka różu tutaj bardzo fajnie nam tutaj zagrała. Jeden z moich ulubionych makijaży to jest Vanessa Kirby, czyli najprostsza rzecz, jaką można było zrobić na czerwony dywan. Przepiękne czerwone usta, leciuteńko wykonturowane oko, mocniejsza brew, ale taka modowa brew i duża ilość maskary. To się nie mogło nie udać. To jest przepiękne rozwiązanie dla osób, które chcą wyglądać naturalnie, ale mieć jakiś taki fajny, charakterystyczny akcent na swojej twarzy. Tutaj przepięknie zagrały usta i ponownie widać, że to nie są takie usta wyrysowane po prostu jak od linijki, czy tam od czegoś się odrysowuje. No tam od linijki powiedzmy.
Tylko ten kontur jest bardzo subtelnie zmiękczony, żeby te usta nie były przyklejonym bytem <laughs> ponownie, tylko żeby one się fajnie komponowały z resztą twarzy, z resztą ciała. Mamy delikatnie mocniejsze konturowanie policzka, co bardzo fajnie tutaj zagrało moim zdaniem. Brwi to jest dla mnie mistrzostwo świata, ja kocham takie puszyste brwi, takie wiecie, modelkowe powiedziałabym, więc dla mnie to jest jak najbardziej wszystko na plus. Przede wszystkim kompozycyjnie, ponieważ ktoś, kto robił ten makijaż, postawił na jeden akcent. To mają być usta. I wszystko inne ma być tylko dopełnieniem, a nie dominantą, tak? Te usta mają być dominantą, więc jakbyśmy obrysowali brwi, to byśmy mieli już dwie dominanty. Jakbyśmy zrobili mocniejszy makijaż oka, to znów byśmy mieli dwie dominanty. A tutaj zasada była taka, żeby dominantą były usta, a reszta ma być dopełnieniem. I to się jak najbardziej udało. Pięknie, widać delikatnie wykonturowana powieka, żeby nie była też taka zbyt płaska przy tych wszystkich światłach i fleszach i tam wszystkim. Więc to też jest bardzo mądry zabieg. Mocniej wytuszowane rzęsy, żeby kontur oka pozostał widoczny i wszystko się zgadza. No, Vanessa wygląda. I na koniec została nam Zendaya. I tutaj chciałam wspomnieć o niej, ponieważ mamy bardzo subtelny makijaż dla młodej dziewczyny, więc nie przytłaczający jej urody, nie przyćmiewający jej charakteru, jej naturalności, ale jednak fajnie podkreślający urodę. I to, co mam wrażenie tutaj na zdjęciach widzę, że oko było delikatnie wykonturowane jakimś takim odcieniem brązu, ale mam wrażenie, że on tak delikatnie wpada w róż. I na drugim zdjęciu, jak takie troszeczkę bardziej oddalone, mam wrażenie, jakby on się tak bardzo subtelnie łączył z różem, więc być może, tak sobie na razie gdybam, że został zastosowany róż, ale umiejscowiony nieco wyżej, czyli nie tak jak my tutaj, wiecie, na pućki nakładamy, tylko być może był on jakby takim dopełnieniem konturowania, żeby właśnie fajnie komponował się z makijażem oka, ale być może to po prostu cienie tak padają i mi się tak wydaje. W każdym razie makijaż oka, który właśnie lekko tutaj zakrawa o jakieś takie tonacje różowe, troszkę brzoskwiniowe, troszkę koralowe, coś takiego, bardzo subtelnie. Widać, że on się ładnie komponuje nam z policzkiem. Mamy subtelny róż ponownie na ustach. Widać, że takie subtelne róże są częstym wyborem na czerwony dywan, co jest zrozumiałe, bo to dodaje troszeczkę zawsze życia ustom. Ale to jest bardzo fajny wybór, szczególnie, że kreacja jest żółta, więc mamy, wiecie, takie fajne połączenie ciepłych tonacji, takich pastelowych, że to nam się wydaje wręcz takie, powiedziałabym, wakacyjne.
Fajnie, że nie została mocno przyciemniona tutaj linia rzęs, że powieka ruchoma nie jest przyciemniona, a bardziej właśnie załamanie powieki, zewnętrzny kącik, delikatnie dolna powieka, że to jest wszystko takie przydymione bardzo subtelnie, żeby tylko wydawało się troszeczkę bardziej to oko wyraziste, wytuszowane rzęsy, pięknie wyczesane brwi, subtelne usta, które są ani matowe, ani błyszczące, takie po prostu naturalne. Jeszcze chciałam wspomnieć tylko o skórze tutaj na jednym zdjęciu. Widać, że ewidentnie jest taka świetlistość zachowana, że być może tego pudru było tutaj bardzo niedużo, może był zastosowany kremowy róż, żeby to wyglądało bardziej miękko, bardziej świeżo. W każdym razie no wygląda to bardzo, bardzo dobrze. I kochani, to są wszystkie makijaże, na których temat chciałam tu dzisiaj wspomnieć. Oczywiście tych makijaży z gali jest dużo więcej, ale wybieram zawsze jakieś takie najciekawsze smaczki, o których można coś ciekawego powiedzieć. Dajcie mi koniecznie znać, który z tych makijaży podobał się Wam najbardziej. Jeśli ja bym miała typować swojego ulubieńca, no to oczywiście będzie to Vanessa Kirby i myślę, że Glenn Close. I ja czekam na Wasze typy. Dziękuję, dajcie znać, jak Wam odcinek się podobał i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!